W ubiegłym tygodniu w Regionalnym Centrum Kulturalno-Bibliotecznym w Brzesku odbyła się uroczystość z okazji Dnia Pracownika Służby Zdrowia. Obecni na niej byli pracownicy brzeskiego szpitala oraz zaproszeni goście. Po imprezie na wszystkich parkujących swoje pojazdy w pobliżu Regionalnego Centrum czekała niemiła niespodzianka. Za wycieraczkami swoich samochodów czekały na nich nakazy płatnicze za brak karty parkingowej.
No faktycznie taka przykra sytuacja miała miejsce. My byliśmy współorganizatorem tej uroczystości. Uzgadnialiśmy z właścicielem regionalnego centrum, czyli z miastem, z Urzędem Miasta w Brzesku, w ogóle możliwość wykorzystania regionalnego centrum jako miejsca tej uroczystości. Więc władze miasta miały wiedzę, że ta uroczystość będzie się odbywała w tym miejscu. No faktycznie parking koło regionalnego centrum, ten bezpłatny parking jest bardzo mały i nie wystarczył na tę ilość gości zaproszonych i zakończyło się to bardzo przykrymi konsekwencjami w postaci mandatów. Władze Brzeska miały wiedzę, że taka uroczystość się odbywa.
Dyrektor Brzeskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, który odpowiada za płatną strefę parkowania w mieście, twierdzi, że nic o uroczystości wcześniej nie wiedział.
Impreza po pierwsze nie była w ogóle zgłoszona do BOSIR-u czy do biura płatnego parkingowa. Natomiast <clears throat> nie mieli obowiązku w ogóle nawet tego zgłaszać, ponieważ standardowo osoby, które parkują na miejscach płatnego parkowania w Brzesku, no, muszą opłacać zgodnie z uchwałą Rady Miasta za to parkowanie.
Szpital często organizuje swoje uroczystości w Regionalnym Centrum Kulturalno-Bibliotecznym w Brzesku, jednak z taką sytuacją spotkał się po raz pierwszy.
Bo my korzystamy często z tego ośrodka, z regionalnego centrum i po raz pierwszy zdarzyła nam się sytuacja, kiedy nasi goście mieli wystawiane mandaty. Do tej pory odbywały się tego typu imprezy i raczej nie byliśmy zaskakiwani takimi sytuacjami.
Dyrekcja szpitala stara się sprawę wyjaśnić. W lokalnych mediach, powołując się na słowa przedstawiciela Bosiru, podano informację, że sprawę można załatwić polubownie.
Podejrzewam, że ktoś chyba celowo przekręcił moją wypowiedź, natomiast polubownie może być rozumiane w ten sposób, jeżeli te opłaty, te osoby, które parkowały, zapłacą, no to oczywiście nie występujemy o dane do CEPiK-u i nie wystawiamy tytułu wykonawczego u komornika, więc chyba najbardziej w tym momencie to polubowne może być traktowane.
Dyrektor do spraw administracji naszego zespołu jest w kontakcie z zarządem ośrodka rekreacyjnego i mam nadzieję, że uda się te sprawy jakoś korzystnie dla tych naszych gości rozwiązać.
Cała sytuacja pokazuje brak komunikacji między instytucjami. Dla porównania w Tarnowie do takich zdarzeń nie dochodziło i dojść nie powinno, o czym zapewnia dyrektor targowisk miejskich odpowiedzialny za płatną strefę parkowania w Tarnowie.
Otrzymujemy taką informację, że taka impreza ma się odbyć i miasto wyznacza miejsca parkingowe na miejscach ogólnodostępnych, bo jeżeli to się znajduje w obrębach strefy płatnego parkowania, miejsca są te wcześniej wydzielane, specjalnie oznakowane taśmą, Czarno-białą i w tym na tych miejscach goście, zaproszeni goście, przeważnie goście z zewnątrz mogą sobie parkować bez płaty i my pieniędzy nie pobieramy. Tylko zaznaczam, że muszą być one oznakowane, no bo my musimy też wiedzieć, które samochody są związane z imprezą, a które nie, bo trudno, żeby w całym mieście nie pobierane były opłaty.
Część osób zadeklarowało, że zapłaci mandat. Wszyscy jednak wyrazili swoje niezadowolenie z zaistniałej sytuacji. Dodajmy także, że opłata za brak karty parkingowej wynosi 50 zł.